Witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym pokażę Wam, jak przeprowadzić aktualizację zarówno oprogramowania, jak i również aktualizację fotoradarów w kamerze od MIO. Dokładny model MiVueC430. Sama procedura aktualizacji dotyczy właściwie chyba całej rodziny urządzeń od MIO, także model stanowi jako nasz wzorzec, ale taką aktualizację możecie przeprowadzić również na innych modelach. Sama kamera ma wspomnianą funkcję ostrzegania nas przy zbliżaniu się do fotoradarów. Mowa oczywiście o fotoradarach stałych. I od czasu do czasu taką aktualizację zwyczajnie należy wykonać, aby być na bieżąco i żeby kamera nas tutaj stosownie ostrzegała. Możemy tą aktualizację przeprowadzić na dwa sposoby. Przy użyciu adaptera, czy też adaptera do karty SD, który jest tutaj elementem właściwie kamery i dzięki temu mamy możliwość wgrania aktualizacji na kartę po podłączeniu takiego adaptera do komputera przy użyciu oczywiście portu USB. Wówczas wgraną aktualizację przerzucamy na kartę i w dalszej kolejności podłączamy do kamery i będziemy aktualizować. Drugą metodą, jaka będzie nam tutaj umożliwiała aktualizację, jest podłączenie przy użyciu kabla mini USB podłączonego z drugiej strony do komputera. Po podłączeniu takiego kabla wyskoczy nam komunikat na kamerze o sparowaniu czy też podłączeniu kamery do jednostki roboczej, w naszym przypadku komputer stacjonarny. Żeby taką procedurę móc przeprowadzić, musimy sam plik aktualizacyjny pobrać ze strony producenta. Oczywiście plik musi być odpowiednio dobrany do wskazanego modelu. Logujemy się zatem, czy też wchodzimy na stronę support.mio.com. Strona jest tutaj wytłuszczona również na ekranie. Możecie oczywiście skorzystać lub wygooglować adres strony. Po wejściu w support od MIO musimy wybrać nasz model kamery. Kamerę, którą używamy. Oczywiście ten model możemy zaczytać na kamerze, czy też z samej kamery lub z opakowania, które otrzymaliśmy od producenta. Wybieram swój model kamery, wyszukujemy C430. Mamy, już tutaj mi mignęła, mamy kamerę C430. Po wybraniu modelu mamy dostęp do właściwie wszystkich parametrów, plików, które są związane z tą kamerą, FAQ do pobrania, dokumenty, instrukcje i tak dalej. Nas będzie interesował plik najnowsze wersje aktualizacyjne fotoradarów dla MIO C430, jak i widzę tutaj C450.
Ta aktualizacja jest całkiem świeża, bo jest z listopada 27, a my nagrywamy 30, czyli właściwie aktualizacja sprzed 2 dni. Tutaj oczywiście producent również dostarcza nam informację, jak taką aktualizację przeprowadzić. Ta aktualizacja w przypadku tej kamery dotyczy również fotoradarów w większości krajów europejskich. Na samym środku mamy kliknij tutaj, aby pobrać plik aktualizacyjny. Oczywiście takową czynność musimy wykonać. Plik zostanie pobrany, zapisujemy go na przykład na pulpicie komputera. Plik jest naprawdę niewielkich rozmiarów, także mała chwilka i będzie pobrany. Po pobraniu pliku musimy przejść znowu na widok kamery, żebyście mogli zobaczyć, jak taka procedura aktualizacji przechodzi. Ale jeszcze zanim to zrobimy, musimy wejść w mój komputer, to co wspominałem na początku odcinka, otworzyć kamerę, która już jest podłączona poprzez kabel USB lub czytnik, karta, która jest podłączona poprzez czytnik lub kabel do komputera i do głównego katalogu, w naszym przypadku wykrył komputer to jako dysk G, przegrać plik, czy też wgrać plik, który pobraliśmy przed chwilą ze strony producenta. Jako ciekawostka i ważna rzecz, ten plik sam zniknie po wgraniu aktualizacji. Możemy teraz przejść na widok kamery i w tej chwili, słuchajcie, żeby w starszych kamerach było tak, że w momencie, kiedy podłączaliśmy kamerę do komputera, ta aktualizacja nie była możliwa. Trzeba było wówczas podłączyć kamerę z powrotem do źródła stałego zasilania, mam na myśli tutaj zasilacz, lub tak naprawdę podejść do auta lub skorzystać z powerbanku. W nowszych kamerach już jest tak, na szczęście moja okazała się nowszą, że w momencie, kiedy wyjmiemy wtyczkę i włożymy ją ponownie, kamera zaczyta zawartość karty i przeprowadzi aktualizację. Tak jak wspominałem, w starszych modelach trzeba było podłączyć kamerę pod powerbank bądź podejść zwyczajnie do samochodu, żeby kamera się odpaliła bez wykrycia komputera. Tak jak widzicie, ja tutaj nieco przyspieszyłem tą procedurę aktualizacji z wiadomych przyczyn. Trwa ona około, powiedzmy, 5 minut. Ja ją tutaj na 4-5 chyba krotnym przyspieszeniu zrobiłem, po to, żeby Was tutaj nie zanudzać. Sama aktualizacja da nam dosyć dużo, chociażby, tak jak wspominałem na początku odcinka również, że pobiera nam nową bazę fotoradarów, która jest zaktualizowana, a jak dobrze wiemy, to rozmieszczenie i nowe fotoradary raczej nie ubywają, a wręcz przeciwnie, fotoradarów przybywa.
Ok, mamy procedurę aktualizacji fotoradarów już przeprowadzoną. Przy okazji, jak już jesteśmy na opcjach aktualizacji, postanowiłem przeprowadzić aktualizację softu, oprogramowania tej też kamery, które jest z końca zeszłego roku. Kamerę mam już około półtorej, dwóch lat. Szczerze mówiąc, w ogóle tej aktualizacji nie przeprowadzałem, a w tym przypadku warto będzie, myślę, przeprowadzić również aktualizację oprogramowania kamery. W tym celu, tak jak zauważyliście na ekranie, weszliśmy w opcję oprogramowania kamery, czy też możliwości pobierania, gdzie również producent wskazuje, jak przeprowadzić tą procedurę. Oczywiście plik pobieramy, plik aktualizacyjny, system kamery pobieramy i słuchajcie, pobieranie czy też aktualizacja samej kamery, softu kamery jest identyczną procedurą, jaka jest potrzebna, czy jaka jest przeprowadzana w przypadku aktualizacji fotoradarów, czyli zgrywamy plik, który jest zapisany na pulpicie. W dalszych krokach oczywiście kamera musi być podłączona do komputera przez USB kablem lub poprzez adapter karta włożona do komputera i również do katalogu głównego wgrywamy plik, który przed chwileczką, aktualizacyjny system, który przed chwileczką zgraliśmy z strony producenta. Ok, wgrywamy. No, to jest też również mały plik, który w małą chwileczkę został przeniesiony na zawartość karty, która jest włożona do kamery i przeprowadzamy procedurę również. W starych urządzeniach trzeba było podłączyć do powerbanku lub do zasilania zapalniczki w aucie. My zwyczajnie wyjmiemy tylko i wyłącznie wtyczkę od komputera, gdzie kamera traci zasilanie, odzyskuje i z automatu zaczytuje nam aktualizację firmware związany z samą kamerą, czy z softem kamery. I ta aktualizacja również trwa niedługo, myślę, że nie dłużej trwało to jak 3 minuty. Aktualizacja się przeprowadziła, automatycznie kamera się wyłączyła i włączyła na nowo. Słuchajcie, skuteczność tej procedury możemy sprawdzić, no w tym przypadku już tylko i wyłącznie właśnie po odłączeniu od komputera i sprawdzeniu na żywo w aucie lub, tak jak wspominałem, podłączając do stałego źródła. Mam na myśli tutaj powerbank bądź zasilacz jakiś od telefonu komórkowego. My wykorzystamy do tego powerbank, bo akurat miałem to urządzenie pod ręką i było całkiem mi tutaj wygodnie to zastosować. Oczywiście kamera się tutaj nam uruchomiła.
Zaraz powinien nam się wyświetlić tak. Słuchajcie, po wgraniu nowego softu musimy niestety przeklikać funkcjonalności, czyli wybrać język. W naszym przypadku oczywiście to będzie polski, strefę czasową, no i tak naprawdę matrycę, jednostkę miary, matrycę i cała procedura jest zakończona. Oprogramowanie mamy zaktualizowane, fotoradary mamy również zaktualizowane. Cała procedura powiodła się i została przeprowadzona poprawnie. Od tej pory możecie cieszyć się nową listą fotoradarów i być przygotowani na drodze. Dziękuję Wam, że byliście ze mną w kolejnym odcinku. Zapraszam do subskrypcji kanału, kanał się buduje. Łapka w górę, jeżeli zasłużyłem. Dziękuję. Do usłyszenia. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hejka.